Czołówka cyklu. Rozbudowa infrastruktury kolejowej. Turystyka, uzdrowiska, biznes, gospodarka, promocja międzynarodowa, ochrona zdrowia, odnowa zabytków, ochrona środowiska, odnawialne źródła energii. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Widok dwóch dziewczyn rozkładających naczynia w restauracji.
Od wielu lat województwo małopolskie podejmuje szereg inicjatyw edukacyjnych, które pomagają uczniom podnieść kwalifikacje i kompetencje zawodowe. Działania te są tak projektowane, aby kształcenie zawodowe w regionie jak najlepiej odpowiadało na realne potrzeby rynku pracy. Pomagają w tym środki z Unii Europejskiej. Dzięki nim młodzież z małopolskich szkół kształcących zawodowo w branżach opieki zdrowotnej i pomocy społecznej oraz hotelarsko-gastronomiczno-turystycznej może zdobywać praktyczne umiejętności i doświadczenie, odbywając staże na przykład w szpitalach, hotelach, aptekach czy restauracjach. Projekt Zawodowa Małopolska jest operacją o działaniu strategicznym dla rozwoju kształcenia zawodowego w regionie. Ponad trzynaście i pół miliona złotych z funduszy europejskich przeznaczone zostanie na między innymi realizację staży u pracodawców, specjalistyczne kursy dla uczniów i nauczycieli oraz doposażenie szkół kształcących zawodowo w regionie. Uczniowie z Małopolskiej Policealnej Szkoły Masażu uczą się nie tylko teorii, ale przede wszystkim praktyki. Każdy dzień na stażu to dla nich nowe wyzwania i okazje do zdobywania wiedzy.
Mówi Elżbieta Syrek-Zuzek, stażystka z Policealnej Szkoły Masażu.
Ja już drugi raz jestem na, na, na stażu finansowanym z funduszy Unii Europejskiej. Jestem z niego naprawdę zadowolona, jest super. Mamy szansę pracować z pacjentami, którzy posiadają realne jednostki chorobowe. Jak również mogę zdobyć dodatkowe doświadczenia, mogę podpatrzeć pracę fizjoterapeutów, którzy tutaj pracują. Ponadto nabrałam też większej pewności siebie, przez co podejrzewam będę bardziej atrakcyjna, jeżeli chodzi o rynek pracy.
Mówi Kamil Kuzikowski, pracownik szpitala, opiekun stażu.
Uczniowie poprzez staż w naszym szpitalu zyskują bardzo wiele. Sam fakt pracy z osobami, które posiadają realne jednostki chorobowe, pozwala im na wykorzystywanie wiedzy i umiejętności w praktyce. Sam przebyłem podobną drogę. Jeżeli jakiś uczeń waha się, czy wybrać się na staż, to serdecznie go zachęcam.
Masażysta przy pracy.
Projekt Zawodowa Małopolska otwiera drzwi do różnych ścieżek kariery i pozwala zdobyć doświadczenie w kluczowych dla regionu branżach, także w hotelarstwie.
Mówią stażystki z Małopolskiej Szkoły Gościnności w Myślenicach.
Odbyłyśmy staż uczniowski w hotelu finansowany ze środków europejskich.
W trakcie stażu doskonaliłyśmy swoje umiejętności w zawodzie technik hotelarstwa. Było to dla nas bardzo cenne doświadczenie.
Wykazałyśmy się dużym zaangażowaniem i po ukończeniu stażu otrzymałyśmy propozycję zatrudnienia.
Mówi Joanna Kęs, dyrektor hotelu do spraw personalnych, opiekun stażu.
Hotel od wielu lat prowadzi współpracę z różnymi szkołami z obrębu całej Polski.
Obecnie mamy stażystów z Małopolskiej Szkoły Gościnności. Staże są finansowane z funduszy europejskich. Po realizacji stażu uczniowie mają możliwość zatrudnienia w naszym hotelu, co jest z korzyścią dla wielu stron.
Widok stażystki przy pracy w restauracji.
Ważnym elementem projektu Zawodowa Małopolska jest wsparcie młodzieży w planowaniu ścieżki edukacyjnej. Pomaga w tym organizowany raz w roku Festiwal Zawodów. Zgromadzeni podczas wydarzenia uczniowie i ich rodzice mogą zapoznać się z bogatą ofertą szkół zawodowych.
Mówi Witold Kozłowski, wicemarszałek województwa małopolskiego.
Dokładamy wszelkich starań, by edukacja zawodowa w regionie stała na najwyższym poziomie. Chcemy, aby nasze działania były odpowiedzią na aktualne zapotrzebowanie rynku pracy. Projekt Zawodowa Małopolska, współfinansowany ze środków Unii Europejskiej, to dla małopolskich uczniów doskonała okazja, aby sprawdzić dotychczasowe i nabyć nowe umiejętności zawodowe, a przede wszystkim zdobyć doświadczenie zawodowe w rzeczywistych warunkach pracy.
Stażystki przy pracy w hotelowej restauracji.
Fundusze Europejskie. Wspólnie tworzymy przyszłość Małopolski. Kampania dofinansowana przez Unię Europejską.